Wychodzimy na spływ kajakowy.
Coś pięknego! A ja szukam szefa, on se tu stoi.
Tu se stoi.
Chodzimy na tyła, Mariola!
Dzwonić do Sławka?
Nie, nie, zadzwoń do niego. Piękny wschód organizuje cudowne spływy kajakowe. Zapraszamy, polecamy.
Zapraszamy.
No dzieciaczki. Olga, chodź, Elena, Olga.
Zmieścimy się na pewno wszyscy.
Chodźcie, chodźcie tam. Chodź.
Także początek przygody.
Juhu.
Pokażcie, że chociaż jesteście troszkę zadowoleni.
No.
Bo nie ma miejsca.
Okej.
Peter, pomożesz?
To jest Bóg. Piękna okolica.
Już jest ciepło. Emil, teraz weźmiesz? Tylko wiesz co, bierz tak od dołu za rączkę i on od razu się odwraca. Uważaj.
Wiesz, wybija godzina 12 i wiesz, jak dużo
Okej. Mają regulację. Tutaj i tutaj. Także spokojnie, nie krzywimy się, że jest za mały. To na pewno nie będzie, będzie dobry. Przeszkód na rzece nie będzie raczej żadnych. Raczej.
No chyba, że...
Delikatne, mielizny nie będziemy mieli. Będziemy mieli, nie widzicie chyba z tej perspektywy, ale generalnie zatopione drzewa. Na boku rzeki, na środku, w różnych miejscach. Unikamy tego, nie podpływamy blisko konaru. Przed sobą wyspy, słuchajcie. Jeżeli Darek wybierze lewą stronę, wszyscy płyną lewą stroną. Nie ma tak, że ktoś płynie sobie prawą stroną, prawda?
Jak w stadzie.
Jak w stadzie.
Widzieliście, jak latają ptaki?
Tak,
Samca alfa.
To tak.
żeby nikt nie popłynął, gdzieś tam się zapodział, nie wiem, zaczepił za konar i musielibyśmy go...
To gwizdnąć. Śniadanie, jak jest asekuracja, to... Czyli płyniemy pod
Szybszy kajak, ale troszeczkę bardziej bojejący. Czego się boimy?
Zachowujesz się, jakbyś nie jeździła nigdy.
W górę rzeki idziemy.
Halo? Pięknie wyglądacie.
Dzięki ci, kochany.
Dorotka! Dorota!
Cio!
Proszę się obejrzeć.
Obejrzę się, widzisz coś?
<laughs>
Paweł, ty nawet nie oddychaj teraz.
Troszkę popróbujcie w tej chwili. W górę rzeki tu sobie popłyńcie.
A ja mu o tym beton.
Tu jest szkoła.
Tak, najlepiej się odepnę.
Tak, można.
Gościu sobie z ręką razem.
Wyczujcie sobie kajaczek, Lidziu, teraz tu z prawej strony. Głowa stoi w miejscu, dupcia się waha. W lewo, w prawo.
Waham się jak ten baca na gałęzi.
<laughs> On się też...
Wygodnie? Tylko się nie bujaj za bardzo.
No, wiać, nie? Ja wstawaj i płyń.
Masz, poczekaj. Masz. Mamy kajak. Nóżki rozłóż, tak żebyś to miała, dobrze. Czekaj, tu ci robisz. Chciałem troszkę jeszcze w górę, żeby miała mniej. Troszkę się jeszcze wstań na chwileczkę. Wstań. O, teraz siadaj, teraz. O, przepraszam. Podeszła woda, sorry. Aż tak się naraziłem. A, wiosło.
Szkółka kajakarska. Jeszcze, jeszcze.
Jednak chodzenie po lesie jest łatwiejsze.
Możemy ci dać nasze te?
Początek spływu. Nic się nie stanie, bądźcie spokojne. W kapokach macie tam takie miejsca do telefonów chyba, nie? Nie ma? Ale to nic się nie stanie, zostawcie, to nie panikujcie, proszę was.
Ty, ale w sumie mielibyśmy dwa kajaki, to już statek.
Czyli jak ktoś powie spływaj, to się nie obrażamy.
Dajcie jakiś głos, żebyś się nagrało.
Coś pięknego!
Emanda!
To pomalutku, pomalutku.
Szefa wrąbny.
Tam, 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 spokojnie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie.
Dobra, płyną.
Dacie radę, dopływajcie do nich tam.
Pamiętajcie, wszystko jest energią.
Budujemy rampę i teraz delikatnie. Patrzcie w lewo i w prawo. Pięknie wam to wyszło. Pięknie wam to wyszło, naprawdę.
Dla kajakarzy, czyli szkwały, zafalowanie na jeziorach powodują to, że kajak to mocno buja. Wspinamy się w taką tratwę. Tworzymy jedną z dalszej historii. 5 lat temu była taka fala, około 1,5 metra wysokości. Fala.
1,5 metra fala była?
Tak.
Tutaj?
Tak.
Kto skoczył na bombę?
<laughs> Był tak silny wiatr, była taka cofka, jak na oceanie. Wszystko załamywało się. Płynęliśmy taką dużą po prostu na morzu, coś takiego. Myśmy to pierwszy raz widzieli, coś niesamowitego. A 2 lata temu z grupą byliśmy, był szkwał taki przeszedł przez Podlasie. Przy hotelu mnóstwo drzew połamało. To naszą łódź wyrzuciło na brzeg, to myśmy, nie wiem, kilka godzin ją musieli wyciągać. Taki był silny wiatr. Deszcz padał w poziomie, jak się obracaliśmy do strony deszczu, to nas dusiło. Tak jakbyśmy głowę wkładali w wiadro wody. Było takie uczucie, nie dało się oddychać. Chyba Sławek z nami był nawet na pokładzie wtedy. Na pokładzie
A to dlatego.
były leżaki, był cały catering. To wszystko po prostu z pokładu zostało zmiecione. Drzewa, wszystko w poziomie.
Stężajcie, bo się zbliżamy. To tak jak na nartach, ten z tyłu musi patrzeć.
Ale pięknie.
A ty nie wiosłuj na razie, dobra? Bo ja się tylko wykręcę i już zaraz będziemy sobie leżeć. Dobra, już możesz.
Ja kręcę film, więc wszystko, co będziecie mówić, jest słyszalne. Nie będę tego resetował.
Więc nic nie mówcie.
Wspaniały kapitan nasz prowadzi nas.
Łubu dubu, łubu dubu, niech nam żyje prezes naszego klubu. Niech żyje nam.
Słuchajcie, to będzie w sieci.
No. Jak się rozbiera?
Tak.
Powiedzcie, jakie jest wasze samopoczucie na Bugu?
Coś pięknego!
Pięknego.
Wspaniałe. Coś pięknego, mam okazję się rozebrać teraz.
Po raz pierwszy od tygodnia.
Masz rację. W końcu mnie dogrzało.
Teraz proszę, bo nie tak?
Chwila, bo się rozbieram. Pociągniesz mi, Sonia, to?
Oczywiście, że ci pociągnę, patrz. O, proszę bardzo.
Pociągniesz, nie pociągnę.
Możecie mówić.
Pachną, uwaga!
Wypadek.
Jeszcze telefon.
Nie zdejmujesz tej kurtki?
Chciałem się.
Jak twoja firma się nazywa, Mariuszu?
Piękny wschód i dziki zachód.
Polecam. Jeśli spływy, to tylko z tym człowiekiem. Dzięki. Poza tym mamy cudowną pogodę, nie?
To jest bajka.
Pogoda nas dzisiaj wynagradza za wszystkie trudy.
Rozpieszcza nas.
Tak jest. Zbliżamy się pomalutku do hotelu Eternite. Jest przed nami. Już prawie widać skarpę. Piękne, cudowne tereny. Wspaniałe otoczenie. Po prostu bajecznie, ciepło, pięknie. Zapraszamy.
Trochę z tobą poprzebywamy, to się czegoś nauczymy.
Koniec spływu kajakowego.
Pięknie było.
Ja jeszcze nie mówiłem.
Była bomba.
Wszyscy przeżyli.
Tak. Banany od ucha do ucha.
Super. Bardzo się cieszę.
Torbę rozciągasz torbę.
Rozbieraj się, sami swoi.
Dziękujemy, było bardzo fajnie.
Dzięki wielkie. Nie uważał.